Żółwik ma siśku.
<clears throat> Ostatni film w tym dniu. Dropnąłem legendę. Jak wam mówiłem, zgadnijcie kogo. Dwie postacie dzisiaj dropnąłem. Dropnąłem <clears throat> Colette i Amber. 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 Dropnąłem jakoś tam z wielkiego openingu i się cieszę mega. Zbierałem pół jakiejś godziny. Od tamtego filmu zbierałem jakąś godzinę <clears throat> skrzynki. No i subujcie kanał. Mega się cieszę. Subujcie, please. I lajkujcie.